Cześć, witam. Mam dziś na warsztacie zmywarkę firmy Bosch, w której pompa myjąca pomału traci już sprawność, nie domywa naczyń, daje za słabe ciśnienie. Jednym słowem jest zużyta. Należy ją albo wymienić na całkiem nową, albo chociaż zregenerować. Tutaj jest też nacisk na niski koszt naprawy, żeby nie było zbyt drogo. Czyli tutaj zdecydowaliśmy się z właścicielem na regenerację pompy myjącej. Pompę myjącą mam już wymontowaną. Po wstępnych oględzinach widzę, że była już naprawiana, ponieważ tutaj są takie elementy sprężynujące powyłamywa-, powyłamywane, więc ktoś już do tej pompy kiedyś zaglądał. Zostanie zamontowany zestaw takich elementów ślizgowych, panewek, łożysk, tulejek, różnie na to się mówi. I na tym będzie polegała regeneracja tego silnika w tej pompie. Żeby się dostać do środka, trzeba zdjąć część grzałkową. Jest zatrzaśnięta w czterech miejscach. Musimy te zatrzaski odblokować. Można tutaj coś wsunąć i próbować to i próbować wszystkie naraz odblokować, albo można kolejno podważając, naciskając i podważając powodu-, powodować, że będzie pomału się wysuwała. I tu mamy tą część z grzałką. Złącze tutaj jest starego typu. Mamy teraz dostęp do wirnika. O, nawet widać, <clears throat> widać to wyraźnie, że ten wirnik ma taki poprzeczny luz. To jest właśnie oznaka jego zużycia, a dokładnie wytarcia, wyrobienia tych elementów ślizgowych. Teraz trzeba wyjąć wirnik z obudowy. Musimy go wydłubać, więc tutaj jest taka szczelina między wirnikiem a obudową i w tym miejscu śrubokrętem trzeba podważyć.
Jak usłyszymy kliknięcie, to znaczy, że jest gotowy do wymontowania. I tak, tutaj mamy jeden element ślizgowy. W jego miejsce wkładam. Tutaj gdyby oczywiście były zanieczyszczenia, to, to pompę czyścimy z tych wszystkich osadów. Tutaj akurat jest bardzo czysta pompa. Nic tam się nie nagromadziło, bo czasami jest naprawdę sporo rzeczy. Drugi element ślizgowy mamy tutaj w tym miejscu na ośce. I tutaj bezproblemowo nie trzeba nic podgrzewać i potem sklejać, tylko odkręcamy głowiczkę. Jest na gwincie lewo, lewokierunkowym, na tak zwanym lewym gwincie. Tutaj mamy ten element, który jest wytarty. Musimy zwrócić uwagę, czy wałek od tego wirnika też się nie wytarł. Tutaj jeszcze jest dobry. Jest luz poprzeczny, więc musimy założyć nowy, który siedzi bez tego luzu. Zakładamy tarczę, przykręcamy głowiczkę i możemy wirnik umieścić w silniku. Tutaj ta tarcza ma taki ząbek, który musimy nakierować na nacięcie w obudowie. Jak ustawimy już na te nacięcie, wtedy, wtedy ściskamy, żeby się, o, żeby to wskoczyło. I mamy zamontowany bez żadnego luzu. Teraz pompę trzeba scalić z grzałką w jedną całość. Krawędź grzałki musi wejść w tę uszczelkę, co jest dosyć nie tyle trudne, co, co takie oporne. Dlatego tutaj krawędź uszczelki potraktuję płynem do naczyń.
który zapewni nam, ułatwi nam wciśnięcie grzałki w, tą, w ten rowek. Tutaj te zatrzaski będą nas naprowadzały. No i ściskamy. Ściskamy, ściskamy pompę z grzałką do momentu, aż zatrzaski przejdą na wylot i zazębią się o ten, o ten element tutaj silnika. Także wtedy mamy pewność, że jest to dobrze zmontowane i grzałka prawidłowo się osadziła w uszczelce i nie będzie przeciekać. I pompę mamy już zregenerowaną, gotową do zamontowania w zmywarce. I podsumowując, zestaw tych elementów do regeneracji pompy możemy kupić na internecie tam za, za jakieś czterdzieści czterdzieści pięć złotych lub pompę nową z grzałką zamiennik w granicach tam dwustu pięćdziesięciu złotych. To zależy, co kto lubi. Czy ktoś lubi się pobawić i zaoszczędzić, czy założyć nowy, nowe urządzenie. Za chwilkę będę montował pompę w zmywarkę. Sprawdzę, czy nie ma jakichś wycieków. Przetestuję i będzie na tym koniec tej naprawy. Także dzięki za obejrzenie, życzę powodzenia. Myślę, że wielu się zdecyduje na regenerację tej pompy. I pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnym odcinku.